Witajcie, ja jestem Kamko i to jest kolejny odcinek serii Pokemon Sword i Shield Wi-Fi Battle. W dzisiejszym odcinku chciałem zrobić coś, e, czego w sumie dawno nie było, mianowicie... Nawet nie wiem, nawet nie wiem czemu włączyłem storage'a. E, e, a mianowicie to chciałem powalczyć walki rankingowe. Tak, to, to jest Zarude, piękny Zarude. Kiedyś go wykorzystamy. Niemniej e, w dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem, chcę powalczyć walki rankingowe i to dokładniej singlowe. Generalnie muszę przyznać, że jestem kiepski w single. E, wolę walki podwójne, jednak e, mieliśmy niedawno turniej na, na podwórkowej lidze Pokemon. E, nie powiem, że poszło mi tam jakoś idealnie, ale generalnie ułożyłem drużynę, która mi się bardzo spodobała. I o dziwo nawet sobie radziła jako tako w walkach rankingowych, bo powalczyłem trochę. Nie jestem może jakoś specjalnie wysoko, jest to tylko Great Ball tier. E, jednak jest to dla mnie coś, e, <laughs> z czego jestem za zadowolony. To dlatego, bo ułożyłem tą drużynę <laughs> na uczelni, <laughs> gdy mi się nudziło. E, jest to dokładnie ta drużyna. Ditto, Darmanitan, Galar, Blaziken, Liepard, Eternatus i Rillaboom. E, jak już mówiłem, nie jest może to jakoś specjalnie najmocniejsza drużyna, ale ułożyłem ją tak naprawdę for fun. E, jestem z niej zadowolony. Generalnie jest e, tak, e, jakbyście byli ciekawi, format turnieju, jaki mieliśmy, to wszystkie Pokemony single, e, na, e, na, na single wraz z jednym dowolnym legendarnym mitycznym Pokemonem. E, dlatego jest tylko jedna, jedna legenda, czyli Eternatus. I widzę, że trafiliśmy na interesującą drużynę. Same najmniejsze formy praktycznie poza Mamoswine'em, w sensie ja jestem w Great Ballu, jakim cudem... No dobra, może Great Ball nie jest jakoś specjalnie wysoko, ale dla, dlaczego trafiłem na coś takiego? W sensie nie zamierzam <laughs> dawać litości, chcę wygrać! Dobra, ee, e, e. Mój Darmanitan nie ma Earthquake'a, a przydałby się na Metanga. A właśnie, to jest Zen Mode Darmanitan, to nie jest Gorilla, Tact, e, Gorilla Tactics okro okropne, więc... Ale mam Fire Punch, więc... Wiecie co? A, a widzę, że zacząłem Blazikenem. W sumie Blaziken nie jest złym pomysłem. Dobra, zróbmy w taki sposób. Może przesadnie myślałem długo nad taką drużyną, ale... No cóż, każdy punkt się liczy. Hmm. Chyba że mój przeciwnik mnie czymś zaskoczy, więc przekonamy się. O, pierwsza zasada, nigdy nie lekceważ przeciwnika i to zdecydowanie się przekłada w Pokemonach.
Okej, e, nawet nie wiem, jak on się nazywa. Cutiefly? Czy Cutiefly to było... A tak, Q Q Cutiefly, bo wyższa forma to jest Ribombee. Czy ja chcę używać... Nie, nawet nie muszę używać Sword Dance'a, po prostu Blaze Kick i tyle. To tak naprawdę... Stun Spore, które spudłowało. Biedny. Dobra. Focus Sash. Wydaje mi się, że teraz będziemy szybsi, chyba że ma coś Scarfa albo cokolwiek. Eee, no dobra. To Blaze Kick może spudłować, a my nie chcemy spudłować, więc użyję Thunder Puncha. Okej, byliśmy szybsi. Pierwszy Pokemon pokonany. Jakoś dziwniej się czuję, <laughs> walcząc na, na taką drużynę, ale co ja mogę powiedzieć? Tak nam wylosowało przeciwnika. Nie będę narzekał, w końcu gram o punkty. Dobra. Metang. A właśnie w tym formacie nie ma Dynamaxu, to jak jakbyście się zastanawiali, więc... Eee, więc o, o to się właśnie musimy. Dobra. Okej, ten Metang musi mieć Eviolite, bo jest zbyt wytrzymały. No, okej, to, to nas nie zabiło na hita. Mogę użyć w sumie Sword Dance'a. E, e. Dobra, w sumie nie mamy się czego obawiać naprawdę, nawet jeśli Blaziken nam padnie. Istnieje też szansa, że ten Blaze Kick zada więcej obrażeń niż poprzedni nie zadał. No trudno. Chociaż Zen chyba może spudłować. <laughs> Spudłował. Czuję się z tym źle. W sumie nie, nie wiem, ile Stun Spore ma szansy na spudłowanie tak naprawdę. Czy, czy ma dziewięćdziesiąt procent szansy, aby trafiło? Zen Headbutt też ma chyba dziewięćdziesiąt, a Blaze Kick chyba ma również dziewięćdziesiąt. Dobra, przeciwnik się poddał. Ja, ja się nie dziwię, chociaż z drugiej strony... No sorry, miałeś takie Pokemony, że ciężko było tam w takim czymś wygrać. No dobra. Przechodzimy do kolejnej walki, to było szybkie. Okej, kolejny przeciwnik, Ho-Oh Cinderace. No, trochę tankowa drużyna, Ferrothorn, Quagsire i Porygon dwójka. No w sumie Ho-Oh zresztą też. Jak możemy na to zaradzić? Teoretycznie... Dobrze jest zacząć Eternatusem. Rillaboom teoretycznie dobre na Quagsire'a, ale to tyle. Liepard. Hmm. Darmanitan nie jest zbyt. Okej, Blaziken się przyda.
Hmm, chyba Liepard. Tak myślę. Ta trójka coś może zdziałać. Dobra, przekonajmy się. Jakoś ciężko widzę drużynę przeciwnika. Może, może być naprawdę trudna walka. Ale zobaczymy. Eternatus wydawał mi się dość bezpiecznym początkowym Pokemonem, ale kto wie. Ferrothorn czyżby? Hołą, okej, tak też można. Pytanie, ile zada Dynamax Cannon? Nie mamy nic super efektywnego na, na tego Ho-Oha. Też Ho-Oh tak samo nie ma nic na nas, więc... Czy ja chcę Sludge Wave może w sumie? Aby go otruć? A, Dynamax Cannon, niech będzie. Nie wiem, czy zada ponad pół. Może? A, no kiepsko. A, Earthquake. No dobra. A. To brzmi ciężko, ale... Jak, jakoś mamy średnie opcje. Może trafimy krytycznie, kto wie. Ho-Oh jest zbyt twardym Pokemonem. No niestety w, w tym momencie poświęcamy Eternatusa. Dobra, drugim, drugą bezpieczną opcją jest tutaj Blaziken. Mamy Thunder Puncha. Chociaż może Liepard. W sumie spróbujmy Lieparda, czemu nie? Blazikena zostawimy jako kartę atutową. Myślę, że powinniśmy być szybsi. Użyjmy Dark Pulse, a potem zaskoczymy przeciwnika. Dobra, Dark Pulse. Musisz dobić tego Ho-Oha. Błagam. Musisz być szybszy, jak nie, jak nie to będzie mi smutno. Okej, wymienił. Kogo? Ferrothorn? No, Ferrothorn. Dobra, zobaczymy, czego użyje ten Ferrothorn tak naprawdę. O, mi to jakoś nie przeszkadza, Ra raczej nas na hita nie zdejmie.
Hmm. Leech Seed? Leech Seed. No dobra. Ten Leech Seed nie jest problemem, o dziwo. Co z tego, że się wyleczy? Jestem ciekaw, co z czego chcę użyć trzeciego, ale możemy zrobić teraz taki myk, że użyjemy Encore. By, żeby ten Ferrothorn nie miał Protecta. Dobra, nie ma Protecta, idealnie. W tym momencie Ferrothorn jest bezużyteczny. Drugi raz nie może tego użyć. Teraz Dark Pulse zada ponad połowę obrażeń. No Leech Seed nie jest fajny, jednak dam radę to wytankować. Dobra. Teraz tak, Dark Pulse. Mój przeciwnik pewnie zmieni teraz tego Ferrothorna. Jednak nieważne co zmieni, a nasz Liepard jest szybszy i to, i to dzięki jednemu fajnemu ruchowi, jakim jest Copycat. Okej, nie zmienił, mogę użyć jeszcze raz Nasty Plot. No nie wiem, co nasz przeciwnik sobie myśli, ale okej. Hmm. Wydaje mi się, że on chce poświęcić tego Ferrothorna, ale skoro chcesz poświęcić tego Ferrothorna, e, pójdziemy nawet z tym o krok dalej. Użyjemy jeszcze jednego Nasty Plota. I w tym momencie jesteśmy tak naprawdę nie do zatrzymania, nieważne co nasz przeciwnik wystawi. A to dlatego, bo teraz nasz Dark Pulse one-shotuje dosłownie wszystko. Zaraz zresztą sami zobaczycie. Ten Leech Seed jest irytujący, ale nie jest problemem. Dobra. Dark Pulse i lecimy. Co innego jak, jak Gengar będzie mieć na przykład Focus Sasha, ale mam nadzieję, że nie. A, ma Protecta, okej. No dobra. Ja, nie żeby to miało znaczenie. Ech, ale jak ja nienawidzę stalu. Stal jest tak strasznie nudny, jest tak strasznie irytujący. Widzicie, ten Ferrothorn nas nawet nie dotknął. To, to, to wszystko to Leech Seed. Jak taki gameplay może być ciekawy? Dla, dlatego generalnie nie gram singli. To jest powód, dla, dlaczego nie gram singli. Dobra. Ferrothorn pokonany.
Co będzie teraz następne? Mam nadzieję, że każdy Pokemon u niego nie ma e, Sucker, e, tego Protecta. Dobra, Cinderace. Cinderace pomyślał, a użyję Sucker Puncha czy tam czy, czy czegokolwiek. Nie, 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 nie. Ja mam Copycata. Chociaż w sumie, czy, czy to teraz zadziała? Zobaczymy zresztą. Okej, nieważne, nie użył Sucker Puncha. Jesteśmy szybsi. Wątpię, aby on miał Focus Sasha, a to zabije na hita. Dokładnie. Papa Cinderace. Teraz nie, nieważne co nasz przeciwnik ma przeciwnik. Nawet jeśli ma Focus Sasha, nasz Liepard zdybije do, do Focus Sasha, a Blaziken dokończy robotę. Wydaje mi się, że to będzie Gengar. Ho-Oh. A nie, to był Ho-Oh. Dlaczego ja mówię, że Gengar? Zapomniałem, że, że tutaj są trzy Pokemony przez chwilę. No ale okej.
Co?
Jak widzicie, Liepard zrobił robotę. Ferrothorn nie uratował e, mojemu przeciwnikowi walki, więc idealnie. Papa Ho-Oh, idziesz na hita. Liepard zrobił nam grę. Idealnie. Dlatego uwielbiam Lieparda w singlach. Może nie jestem jakoś dobry w single, ale Liepard jest cudownym Pokemonem. Jest to jeden z moich ulubionych Pokemonów do walki w wa- walkach singlowych. Walczyłem wiele walk wcześniej i to Liepard <laughs> jest takim Pokemonem, który zrobi mi chyba najwięcej walk właśnie w taki sposób. Jest to super Pokemon, naprawdę. Dobra, przechodzimy do następnej walki. A, znowu jakiś japoński. Calyrex Shadow. Landorus. Znaczy mi się chce żygać, gdy widzę Landorusa i tego Calyrexa. No ale dobra. W tej, w tej walce może się przydać Rillaboom. Hmm, tylko czym chcemy zacząć? Eternatusem? Perhaps. Rillaboom idzie drugi, a trzecie... Trzecie, trzecie... Darmanitan? Mm, mm, mm. Ditto. Ditto nie brzmi źle. Chociaż... Liepard jest super efektywny niby na dwa Pokemony, ma Encore... Nie, nie na dwa, na jednego, bo przecież Spiritomb jest Dark Ghost, więc... Przecież Darmanitan ma Earthquake, ale Ditto... Niech będzie Ditto. Ditto jest dobrym Pokemonem. Zobaczmy, od czego zaczyna nasz przeciwnik. Mam nadzieję, że nie od Landorusa i że nie ma Choice Scarf Earthquake, bo to będzie coś strasznego.
No ale przekonamy się. W sumie jeśli będzie to Landorus, to zmieniamy na Rillabooma od razu. Hmm. Grow, Growlithe, tak, Ar Arcanine. Dobra, Arcanine nie brzmi źle. Intimidate? Intimidate. Nie żeby to miało znaczenie, ale Intimidate. No dobra. E, on nie rezystuje nam naszego Dynamax Cannona, więc używamy Dynamax Cannona. Nie wiem, co ten Arcanine chce zrobić. Może spodziewał się, że pierwszy będzie u nas Rillaboom, no jednak nie. Nie jest pierwszy. Czyżby Landorus? Calyrex. Mogłem, mogłem użyć Shadow Balla, tak jak chciałem. No ale dobra. Nie żeby to miało jakiekolwiek znaczenie. Jeśli nawet nas pokona, mamy Ditto. Mamy Rillabooma, więc... Wiecie co, nawet nie chcę zmieniać w tym momencie. Nawet jeśli ten Calyrex nas pokona, zmieniamy na Ditto wtedy. Chociaż mogłem użyć tego Shadow Balla, na, naprawdę mnie korciło, bo wiedziałem, że przeciwnik zmieni. Psyshock. Okej. Papa. Eternatus. Grim Knight. Idealnie. No dobra. A Life Orb jeszcze. No dobra, dobra. Cześć, Ditto. Zmieniamy się w Calyrexa. Muszę złapać jeszcze Spectriera, bo nie mam złapanego Spectriera w Pokemonach, a bardzo by mi się przydał, bo to jest mocny Pokemon. Okej, co my tutaj mamy? Boję się, że może mieć tego... Jak on się nazywała ta, ta największa forma z Zigzaguna? Cóż, nie wiem, zobaczymy. Jeśli go ma, no, no to teraz no, na niego zmieni. Okej. A, pewnie ma Sucker Puncha, dlatego na niego zmienił. Okej. A, prawie. No cóż, to to będzie na, na stówę Sucker Puncha. Ja nie zamierzam poświęcić Ditto, więc... Zamieniamy na Rillabooma. Boję się, się tylko Arcanine'a potem, ale... Zobaczymy. Czy co w sumie użyjemy Sucker e, U-turna. U-turn będzie dobrym pomysłem. A Poltergeist. Naprawdę Poltergeist? A ja się tak bałem. No dobra.
Albo nie, użyjmy High Horsepower. Tak, użyjmy tak, w taki sposób. High Horsepower, to pewnie będzie Arcanine teraz. Więc zobaczmy, czy się nie myliłem. Dokładnie. Wątpię, że po Intimidate to zabije na hita, ale kto wie. Przekonamy się. Mm, za mało. Rocky Helmet. Hmm. Hmm. No cóż, mogliśmy zrobić sobie grę tym Ditto, ale... Dobra, jeśli teraz zmienię, to czy nam to coś da? Cóż, tak musimy zrobić i tak, więc... Rillaboom bije każdego, tak naprawdę. Dobra. Trochę sobie skomplikowaliśmy, ale to dlatego, bo właśnie myślałem, że ten Spiritomb użyje Sucker Puncha, no. Dobra, Intimidate wchodzi, więc idealnie. Flamethrower, okej, to jest specjalny Arcanine. No dobra. Jesteśmy szybsi, bo Choice Scarf wiadomo. Mm. Extreme Speed? Mm. Chyba nie, chyba Flamethrower mimo wszystko. Przeciwnik może zmienić to naprawdę, więc Flamethrower jest w stanie zabić tam ktokolwiek wejdzie. Przekonamy się. Mam, mam nadzieję, że teraz zmieni. To taki trochę mind game. Okej, używa Extreme Speeda. <laughs> Nic nie zadał. A Flamethrower ile zada? No też nic nie zada. No cóż, mamy pięć P P tak naprawdę. Będę używać <laughs> Flamethrowera do skutku. Mój przeciwnik i tak mnie nie zabije, więc no chyba, że, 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 że chce mi wystalować moje P P, ale okej, nie, on też używa Flamethrowera, okej. A ch- chyba, że używa Roar. Jeśli używasz Roar, to nawet lepiej. Okej, nie używa Roar. Okej, czy to było uderzenie krytyczne? Nie, to po prostu Ditto ma mniej H P. Eee... Cóż, to jest bez znaczenia. Jeśli nam się skończą P P na nim. Dobra, dobrze, że się, że się skończył Grassy Terrain, bo nie będzie leczenia. Musimy się pozbyć tego Arcanine'a, bo jest naprawdę kłopotliwy. Okej, P P nam wystarczy na całe szczęście, więc jeszcze dwa ataki. Chyba że ten Arcanine nas uderzy krytycznie. Zobaczymy.
<laughs> To jest tak głupia walka teraz. Ale cóż, dobra, został nam ostatni atak. Teraz jeszcze pytanie, czy Extreme Speed nas zabije. Ch- chyba nie. Nawet jeśli to jest dalej bez znaczenia, chociaż nie, teoretycznie nie jest bez znaczenia. Bo wtedy Arcanine może być wymieniony, aby zresetować Intimidate na naszym Rillaboomie, ale zobaczymy. Dobra, musisz to przeżyć, byczku. Okej, przeżyłeś, idealnie. W tym momencie skończyły nam się P P, ale zabiliśmy tego Arcanine'a, który był problemem. Nie wiem, czy Extreme Speed by, za, by zadał więcej, czy nie, ale okej, wystalowaliśmy <laughs> to flame, Flamethrowerami, więc... Więc jest okej. Naprawdę walka już jest skończona, nie oszukujmy się. Grassy Glide, Choice Bandowany zabije wszystko, co mój przeciwnik tam będzie chciał sobie wystawić, więc... Walka jest zostawiona. Teraz musimy tylko się dobić tym Arcanine'em. Choć tylko widzę, że przeciwnikowi się nie spieszy, aby wymienił Pokemona. Rillaboom nas wybawi. Dobra.
Tak jest.
Spiritomb. My użyjemy Struggle. Wątpię, żeby Struggle dobił tego Spiritomba, ale to byłoby śmieszne. Chyba że on ma Sucker Puncha. Nie, nie wiem, zobaczymy. No, no dawaj Spiritomb. Pokaż, co tam masz. Na timer gra, grać chyba nie mogą, bo ta timera jest jeszcze za dużo. Aha, on ma berry, którego przyspiesza. <laughs> Kasta berry, śmieszne. <laughs> Spudłował, okej. Dobra, czy Struggle zabije tego Spirituma? <laughs> Nie zabiło, prawie. <laughs> A szkoda, szczerze. Byłoby zabawnie, gdyby zabiło. No dobra, tak czy tak wchodzi Rillaboom i kończy robotę, więc bez znaczenia. Cześć Spiritomb. Spiritomb w ogóle ma naprawdę piękne shiny, muszę przyznać. Oczywiście w jednej walce my też użyliśmy shiny Spirituma, dokładniej w drużynie Cynthii, której użyłem. Jeśli nie widzieliście tego filmu, na naprawdę zachęcam was do obejrzenia. A bardzo fajnie mi się grało drużyną Cynthii, muszę przyznać, i w końcu muszę też zawalczyć jeszcze inną drużyną. Ender. Nie wiem, co chcesz czym osiągnąć, ale... Okej, nie wiem, chcę zmarnować na, nasz czas, czy rzeczywiście gra pod timer? Jeśli gra pod timer, to nie szanuję. Ile jest jeszcze tego timera w ogóle? Okej, jest za dużo, aby grał pod timer. cztery i pół minuty, więc nie jest w stanie. Ach, kolejny Ender. Naprawdę wszedł mu kolejny Ender. On chce wystalować nasz Grassy Terrain.
Musiałyby mu wejść jeszcze z dwie tury, tak. Albo nawet z trzy w sumie. Co nie? No jeszcze, jeszcze musiałby tak trzy razy zrobić, co no raczej chyba niezbyt mu się uda. Ale to jest jego jedyny wincon. E, może próbować tylko tego, bo nie, nie ma innej szansy na zwycięstwo. Okej, nawet nie próbował, więc nieważne. No a Calyrex nie jest w stanie nas przesilnąć, bo mamy priority, więc e, w tym momencie się skończy walka. Dlatego widzicie, moja drużyna nie jest jakoś specjalna, ale zarazem, jak widzicie, z drugiej strony radzi sobie. Naprawdę sobie radzi. Co mówię, byłem naprawdę pod wrażeniem, że <laughs> drużyna, którą zużyłem tak naprawdę na szybko, jest w stanie cokolwiek zrobić. Tym bardziej w sumie na takie mocne Pokemony. Papa, Calyrex. To jest dla mnie strasznie zabawne. Jej, <laughs> pokonaliśmy. Teraz chyba wbijemy rank osiem na Great Ballu. Dobra, zobaczmy, czy wbijemy. Chociaż to tyle z dzisiejszych walk, bo e, to trochę ten odcinek już trwa. Zinc, wow, za walki dostaliśmy Zinka. Okej, nie chcę kontynuować, ale chcę zobaczyć, jaki mamy teraz ranking. X. To pewnie wbijemy teraz ósmy, ale kto wie. Wszystko jest możliwe. Ale ta komunikacja trwa długo. Jej, ósmy rank. trzydzieści B P czy ile? <laughs> Tylko dziesięć, no dobra, trzydzieści chyba było za wbicie ogólnie wyższego tieru. Dobra, jak dzisiaj double nie grałem, muszę to jeszcze nadrobić, ale aktualnie gram single, bo mi się podobają. Dobra, ten sezon trwa do... do pierwszego listopada, czyli jeszcze dwa tygodnie całe. Dobra, tak czy tak, yy, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiaj tak trochę nietypowo, bo, bo walki rankingowe, jednak stwierdziłem, że walki rankingowe są w sumie również fajne, bo są czymś zupełnie innym. E, to są może trochę mniej walki for fun, takie, takie wiecie, losowymi drużynami, a bardziej te, takie kompetytywne. Jednak myślę, że takie coś jest również ciekawe do oglądania, ale tak, to byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, jeśli tego jeszcze nie, nie robicie, zostawić lajka pod filmem i oczywiście komentarza. Jeśli chcecie ze mną zawalczyć w jednym z filmów, to napiszcie komentarz, chętnie z wami zawalczę, jeśli chcecie wystąpić na YouTubie ze mną. Eee, no i dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć!